Wyobraź sobie, że masz od dzisiaj dwie supermoce, dzięki którym osiągniesz to, co tylko chcesz. Chcesz schudnąć? Proszę bardzo. Przebiec maraton? Nie ma sprawy. Zacząć oszczędzać? Prościzna. A może chcesz nauczyć się nowej umiejętności, przestać narzekać i rzucić palenie? To również da się zrobić. Poznaj dwie supermoce, dzięki którym twoje życie byłoby niezwykle proste. Które z nich byś wolał?
Wybierz mnie! Jestem nawykiem i potrafię działać cuda z Twoją efektywnością. Wyobraź sobie, że dokładnie tak samo, bez wysiłku, bez myślenia o tym, bez żadnej motywacji, jak myjesz zęby, potrafisz wykonywać różne inne czynności. Możesz zacząć biegać, możesz zacząć się zdrowo odżywiać, cokolwiek zechcesz. Czy to nie brzmi magicznie? Brzmi nieźle, ale posłuchaj tego. Jako silna wola jestem w stanie sprawić, że poradzisz sobie z najgorszym wrogiem osiągania celów – pokusą. Jeśli wyćwiczysz swój mięsień silnej woli, jesteś w stanie wygrać nawet z czekoladowym ciastkiem lub nie sprawdzać po raz dziesiąty swojej skrzynki mailowej. Okej, a co powiesz na to? Jeśli zamienisz swoje czynności w nawyki, to działasz na automacie, mało tego, zupełnie nie musisz o nich pamiętać. Okej, to było naprawdę dobre, ale jeśli nie masz nawyku, na przykład biegania, to właśnie ja, silna wola, pomogę Ci w tym, abyś wyszedł na dwór, na przykład w chłodny poranek i zaczął biegać. No tak, ale to wymaga od ciebie mobilizacji, musisz się skoncentrować, cały czas pamiętać o tym, co jest dla ciebie tak naprawdę ważne. Jeśli masz nawyk na przykład zdrowego żywienia, to nie musisz za każdym razem, kiedy chcesz przygotować sobie coś do zjedzenia, zastanawiać się nad tym, czy to jest zdrowe, czy nie. Po prostu działasz. Okej, ale jeśli nie masz nawyku odmawiania torta, kiedy jesteś na diecie, to właśnie ja, silna wola, jestem w stanie Ci w tym pomóc. Pamiętaj też, że nie wszystkie nawyki są dla nas takie dobre. Grubasie. Okej, tu masz rację. Mózg rzeczywiście ma problemy z tym, który nawyk jest dobry, a który jest zły. Ale jeśli dowiesz się, w jaki sposób to zrobić, czyli w jaki sposób zamieniać te złe nawyki na dobre, to masz już wtedy podwójną moc.
Skonfrontujmy więc te dwie supermoce. Zastanawiałeś się kiedyś, czym głównie różnią się ludzie sukcesu od tych, którzy narzekają na swoje życie? Nawykami. Ci pierwsi mają je po prostu lepsze i działają efektywniej.
Jeśli wyrobisz sobie nawyk na przykład planowania każdego dnia wieczorem, nie musisz się do tego motywować, pamiętać o tym ani się zmuszać. Jeśli jednak dopiero zaczynasz wyrabiać nowy nawyk, silna wola będzie nieoceniona. To ona pomoże Ci wyjść w chłodny poranek pobiegać, kiedy wolałbyś zostać w łóżku. Pomoże Ci również w sytuacjach, które nie są jeszcze dla Ciebie znane. Na przykład, gdy nie przygotowujesz zdrowego śniadania w domu, tylko jesz w hotelu, gdzie jesteś wystawiony na wiele pokus. Genialną wiadomością jest fakt, że wyrabianie nowych nawyków powoduje, że z większą łatwością nabywamy nowe, a ćwiczenie mięśnia silnej woli powoduje, że jesteśmy coraz mocniejsi w walce z pokusami.
Tak więc najlepiej, kiedy działamy razem. Na początku wyrabiania nawyków oraz w każdej sytuacji, której nie znasz, rzeczywiście silna wola jest Ci bardzo przydatna. Jeśli jednak chcesz działać naprawdę efektywnie, nawyki będą niezastąpionym sposobem na to, abyś ułatwił sobie życie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, koniecznie zajrzyj na stronę dorotafilipiuk.pl i zobacz w bezpłatnym teście, jak silna jest Twoja wola, a jeśli chcesz więcej dowiedzieć się na temat nawyków, koniecznie zobacz ten link. Mamy nadzieję, że ta wiedza w znacznym stopniu ułatwi Ci życie. Subskrybuj nasz kanał i koniecznie daj znać w komentarzu, jakie inne konfrontacje byłyby dla Ciebie ciekawe. Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia wkrótce.